Kinga Wasylka, witam Państwa i zapraszam na wieści z Urzędu Miejskiego. W ramach czwartej konferencji z cyklu Rok Krajobrazów Pomorza, zorganizowanej 3 grudnia przez Urząd Marszałkowski w Gdańsku, ogłoszono wyniki konkursu pod tytułem Najlepsza przestrzeń publiczna województwa pomorskiego 2012. Zgodnie z werdyktem komisji konkursowej, która rozpatrzyła 33 projekty z całego województwa pomorskiego, miasto Wejherowo otrzymało wyróżnienie drugiego stopnia za realizację przedsięwzięcia Rewitalizacja przestrzeni publicznej Śródmieścia Wejherowa. Podczas oficjalnej uroczystości wyróżnienie prezydentowi miasta Wejherowa Krzysztofowi Hildebrandowi wręczył marszałek województwa pomorskiego Mieczysław Struk. Jak podkreślił marszałek, wyróżniona inwestycja wpływa nie tylko na jakość życia mieszkańców, ale przyczynia się do poprawy wizerunku miasta i całego województwa pomorskiego. Informujemy, że 26 listopada siedziba Wejherowskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego została przeniesiona do nowo wybudowanego obiektu Willa Parkowa przy ulicy Parkowej 2A/20. W dniu 3 grudnia odbyło się oficjalne oddanie do użytku całości obiektu. Oficjalnego przecięcia tradycyjnej wstęgi dokonali prezydent Wejherowa Krzysztof Hildebrandt i prezes WTBS Ewa Puchowska. Obiekt poświęcił ksiądz prałat Tadeusz Reszka. W willi parkowej znajduje się 16 mieszkań z piwnicami i garażem podziemnym, z których 10 znalazło już swoich nabywców, a 6 wystawionych jest wciąż na sprzedaż. Więcej na temat tej oferty na stronie www.wtbswejherowo.pl. Najmłodszych mieszkańców Wejherowa wraz z rodzicami i opiekunami zapraszamy już jutro, 6 grudnia o godzinie 16 na tradycyjne spotkanie ze Świętym Mikołajem. Podczas mikołajkowego spotkania na wejherowskim rynku zostaną ogłoszone wyniki konkursu na najpiękniejszą ozdobę choinkową, a nagrody laureatom konkursu wręczy prezydent miasta Wejherowa. Odbędzie się wiele zabaw i konkursów dla dzieci z nagrodami, a także finisz tegorocznej akcji zbierania nakrętek dla Małgosi. Organizatorami imprezy są prezydent miasta Wejherowa oraz Wejherowskie Centrum Kultury. Podczas imprezy zostaną włączone świąteczne iluminacje miasta. Sekcja turystyczna Wejherowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku zaprasza w dniu 7 grudnia na wycieczkę Szukamy Mikołaja na Betlejem. Jak informują organizatorzy wycieczki, zbiórka planowana jest o godzinie 9:10 przy szpitalu na przystanku MZK linii numer 8. Odjazd autobusu o godzinie 9:15, można dosiadać się po drodze. Wymarsz na rajd trasą Reda Ciechocino, Betlejem, Osiedle Fenikowskiego, Wejherowo, ulica Rybacka nastąpi z pętli autobusowej w Ciechocinie o godzinie 9:40. Na koniec wycieczki około godziny 12 odbędzie się w cukierni Cappuccino w Wejherowie spotkanie z Mikołajem. Uczestnicy wycieczki proszeni są o przygotowanie drobnych upominków za około 5 zł. Koszty udziału w wycieczce, np. przejazd, pokrywają uczestnicy.
Prezydent miasta Wejherowa i proboszcz parafii pod wezwaniem Świętej Trójcy i Wejherowskie Centrum Kultury zapraszają w niedzielę 16 grudnia o godzinie 17 na koncert wigilijny w kolegiacie w wykonaniu Polskiej Filharmonii Kameralnej Sopot i chóru Cantores Wejherowienses. Orkiestrą i chórem będzie dyrygował profesor Marek Rocławski. W programie koncertu znalazły się utwory klasyczne Händla i Mozarta, nawiązujące do tematyki świąt Bożego Narodzenia, a także tradycyjne polskie kolędy. Zapraszamy. 6 grudnia z okazji Mikołajek w Wejherowskiej Bibliotece przy ulicy Kaszubskiej 14 odbędą się dwa przedstawienia dla przedszkolaków oraz klas 03. W spektaklu pod tytułem Tajemnicze Święta Skrzata wystąpią aktorzy Teatru Maska z Krakowa. Widowiska odbędą się o godzinie 10 i 11. Jak informują organizatorzy, grupy zorganizowane mogą uczestniczyć w spektaklach po wcześniejszych zapisach. Decyduje kolejność zgłoszeń. W dzisiejszych wieściach to już wszystko, a na kolejne zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.